Witam serdecznie, ja jestem Corentin. Powrót Daniela Ricciardo do Formuły jeden oraz mnóstwo waszych komentarzy zachęciły mnie do nagrania historii Toro Rosso. Jest ona dość długa, dlatego w pierwszej części omówię ją do roku dwa tysiące dwunastego, zaś w drugiej części lata dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dziewiętnastego. Jeśli ten odcinek Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie materiał znajomym. A teraz zapraszam do oglądania. We wrześniu dwa tysiące czwartego roku właściciel Red Bulla, Dietrich Mateschitz, kupił za symbolicznego dolara należący do Forda zespół Jaguar i zmienił jego nazwę na Red Bull Racing. Dla austriackiego miliardera to było jednak za mało i pod koniec dwa tysiące piątego roku kupił włoski zespół Minardi, którego właściciel Paul Stoddart stwierdził, że próbował sprzedać swój zespół aż czterdzieści jeden razy, ale chciał go sprzedać komuś, kto będzie w stanie zainwestować w zespół konkretne pieniądze oraz utrzyma siedzibę w miejscowości Faenza co najmniej do roku dwa tysiące siódmego. Jak się później okazało, siedziba nigdy się nie zmieniła. Do listopada dwa tysiące ósmego Mateschitz miał tylko pięćdziesiąt procent udziałów w zespole. Drugie pięćdziesiąt procent posiadał inny Austriak, a zarazem były kierowca McLarena i Ferrari w F jeden Gerhard Berger. Początkowa nazwa zespołu brzmiała Squadra Toro Rosso. Później została zmieniona na Scuderię, gdyż Squadra odnosiła się do drużyny piłkarskiej, a Scuderia do ekipy wyścigowej. Kibiców Minardi zbulwersowała zmiana nazwy zespołu i założyli w internecie petycję o zachowanie dotychczasowego nazewnictwa. Podpisało ją ponad piętnaście tysięcy osób. Nie przyniosło to jednak oczekiwanych rezultatów. W dwa tysiące szóstym roku Scuderia Toro Rosso zadebiutowała w Formule jeden. Szefem zespołu został Franz Tost, a głównym doradcą oraz tym, który podejmował najważniejsze decyzje, głównie dotyczące kierowców, szef programu juniorskiego Red Bulla, doktor Helmut Marko. Ich pierwszy bolid o oznaczeniu S T R jeden powinien mieć silnik dwa cztery V osiem, ale miał stary trzy zero V dziesięć od firmy Cosford, gdyż ten nowy był dla nich zbyt drogi. W tym przypadku F I A ograniczyła liczbę obrotów. Sam bolid zaś był zmodyfikowanym bolidem Red Bulla z roku dwa tysiące piątego. Niektórzy uważali, że tym samym naruszyli oni porozumienie Concord Agreement, które mówiło, że każdy zespół musi sam zrobić własne auto. Toro Rosso tłumaczyło się, że za projekt odpowiedzialny jest Jaguar, poprzednik Red Bulla, a po ich sprzedaży nabyli prawa do ich własności intelektualnej. Kierowcami zostali juniorzy Red Bulla. Podstawowymi byli ostatni mistrz Formuły trzy tysiące Włoch Vitantonio Liuzzi oraz debiutant Amerykanin Scott Speed. Rezerwowym został zaś obecny kierowca symulatorowy Audi, Szwajcar Neel Jani.
Przez cały sezon ekipa z Faenzy zdobyła tylko jeden punkt. Wywalczył go Liuzzi za ósme miejsce w U S A na Indianapolis. Ten sam kierowca pozbawił na Węgrzech zwycięstwa Kimiego Raikkonena. Tonio zajechał Icemanowi drogę w ten sposób, że doszło do zderzenia i obydwaj odpadli z wyścigu. Jeden punkt dał Toro Rosso w debiutanckim sezonie dziewiąte miejsce przed innymi nowicjuszami, rosyjskim M F jeden Racing i japońskim Super Aguri. W dwa tysiące siódmym roku ekipa z Faenzy zaczęła korzystać z silników V osiem Ferrari. Za każdym razem były to serduszka z roku poprzedniego. W przypadku roku dwa tysiące siódmego korzystali z tych z roku dwa tysiące szóstego. Ich bolid S T R dwa był łudząco podobny do Red Bulla R B trzy. Wynikało to z faktu, iż znaleziono lukę w przepisach, dzięki której Red Bull i Toro Rosso mogły korzystać z auta opracowanego przez tak zwaną stronę trzecią, którą było konsorcjum R B Technology. Do pewnego momentu kierowcami Toro Rosso nadal byli Vitantonio Liuzzi i Scott Speed. Ten drugi po rundzie numer dziesięć na Nürburgringu został jednak wyrzucony z zespołu przez konflikt z Franzem Tostem i Gerhardem Bergerem. Miejsce Scotta do końca sezonu zajął inny junior Red Bulla, a zarazem rezerwowy B M W Sauber, Niemiec Sebastian Vettel. Podczas wyścigów w Chinach Seb zajął czwarte miejsce, a Liuzzi był szósty. W Japonii na Fuji mogło być jeszcze lepiej, jednak będący na trzecim miejscu Vettel rozwalił się, uderzając w bolid Marka Webbera z Red Bulla. Liuzzi z kolei wyleciał z punktów przez karę, którą dostał za wyprzedzanie przy żółtej fladze. Dzięki punktom w Chinach oraz dyskwalifikacji McLarena za Spygate, Toro Rosso skończyło sezon na siódmym miejscu z dorobkiem ośmiu oczek. Sezon dwa tysiące ósmy był najlepszym w historii Toro Rosso. Kolegą zespołowym Sebastiana Vettela został debiutant spoza struktur Red Bulla, a zarazem czterokrotny z rzędu mistrz serii Champ Car, Francuz Sébastien Bourdais. Nie zaczęło się jednak zbyt dobrze, gdyż przez pierwsze pięć rund dwaj Sebastianowie jeździli bolidem z zeszłego roku i rzadko kiedy dojeżdżali do mety. Od szóstej rundy w Monako mieli już nowy o oznaczeniu S T R trzy. Był on na tyle dobry, że Vettel punktował niemal w każdym wyścigu, a na włoskiej Monzy odniósł największy sukces w historii zespołu. Jedyne pole position i jedyne zwycięstwo.
Jeszcze tylko kilkaset metrów, jest już wyjście z zakrętu Parabolika, już widać flagę w biało-czarno-szachownicę. Historyczne, sensacyjne zwycięstwo Sebastiana Vettela, najmłodszego kierowcy w całej stawce Formuły jeden.
I to jest e, chyba, o ile dobrze pamiętam, najmłodszy kierowca w całej historii. On chyba pobił w tym momencie rekord Fernando Alonso.
To z pewnością jest najpiękniejszy dzień mojego życia. Tych obrazów i emocji nigdy nie zapomnę.
Tym samym juniorska ekipa Red Bulla zdobyła te osiągnięcia szybciej niż seniorska. Mogło być jeszcze lepiej, gdyż na tej samej Monzy Sebastian Bourdais startował z czwartej pozycji, ale miał na starcie kłopoty z ruszeniem i stracił jedno okrążenie. Francuz przez cały sezon odstawał od Vettela. Tylko dwa razy punktował. Miał też jednak dużo pecha. Poza wspomnianą Monzą, na inaugurację w Australii mógł być czwarty, ale wycofał się przez awarię silnika. W Belgii mógł być trzeci, ale przez opady deszczu pod koniec wyścigu spadł na siódme miejsce. W Japonii z kolei był szósty, ale wypadł z punktów, gdyż naliczono mu karę za obrócenie Brazylijczyka Felipe Massy z Ferrari. Na koniec dwa tysiące ósmego roku Toro Rosso Ferrari zajęło najwyższe w historii szóste miejsce z dorobkiem trzydziestu dziewięciu punktów, wyprzedzając pierwszą ekipę Red Bulla o dziesięć oczek. Po zakończeniu sezonu Dietrich Mateschitz odkupił od Gerharda Bergera jego udziały i stał się samodzielnym właścicielem. Ponadto z Toro Rosso do Red Bulla przeniósł się Sebastian Vettel, zastępując odchodzącego na emeryturę Szkota Davida Coultharda. Była to genialna decyzja, bowiem to właśnie Sebastian wywalczył dla Red Bulla pierwsze pole position i pierwsze zwycięstwo w Chinach dwa tysiące dziewiątym oraz, co najważniejsze, cztery razy z rzędu zdobył z nimi podwójne mistrzostwo i pobił mnóstwo rekordów. Przed startem sezonu dwa tysiące dziewiątego Franz Tost powiedział, że ciężko będzie dorównać osiągnięciom z roku dwa tysiące ósmego. Początek nie był jednak zły, gdyż miejscem po Vettelu interesowało się wielu kierowców, między innymi Japończyk Takuma Sato, który dobrze spisał się na testach. Numerem dwa został jednak debiutujący w F jeden Szwajcar Sebastian Buemi. Na inaugurację w Australii obydwaj Sebastianowie zajęli punktowane miejsca. Im dalej w sezon, tym było gorzej. W Hiszpanii pod Barceloną Bourdais rozwalił Buemiego, zaś na Silverstone spowodował kolizję z Finem Heikkim Kovalainenem z McLarena. Po rundzie w Niemczech Francuza wyrzucono z zespołu, mimo iż nadal miał ważną umowę. By mieć święty spokój, Toro Rosso zapłaciło mu dwa miliony dolarów odszkodowania. Miejsce po mistrzu Champ Car do końca sezonu zajął inny debiutant, Hiszpan Jaime Alguersuari, który stał się wówczas najmłodszym uczestnikiem wyścigu. Był nim do czasu pojawienia się Maxa Verstappena. Nie zdobył punktów, a w Japonii poważnie się rozbił. Co ciekawe, była też opcja, żeby w Toro Rosso jeździł wielokrotny mistrz świata W R C, Francuz Sebastien Loeb, ale dopiero na finał sezonu w Abu Zabi po zakończeniu sezonu rajdowego. Nic z tego jednak nie wyszło, gdyż F I A nie przyznała mu superlicencji. Na koniec sezonu dwa tysiące dziewiątego Scuderia Toro Rosso zajęła ostatnie dziesiąte miejsce z dorobkiem siedmiu punktów. Na fatalną formę włoskiego zespołu duży wpływ miały zmiany na sezon dwa tysiące dziewiąty, o których mówiłem między innymi podczas omawiania historii zespołu Brawn G P. Zachęcam do jej obejrzenia.
W dwa tysiące dziesiątym roku Toro Rosso oficjalnie było już dla Red Bulla ekipą siostrzaną, a nie juniorską. Przedłużono umowę z Sebastianem Buemim i Jaime Alguersuarim. Bardziej wyróżniał się ten pierwszy. Szwajcar zdobył więcej punktów niż Hiszpan oraz dwa razy zabłysnął. Podczas treningów w Chinach odpadły mu przednie koła, zaś podczas wyścigu w Kanadzie prowadził przez jedno okrążenie. Mimo zmiany systemu punktowania, sezon dwa tysiące dziesiąty był tylko trochę lepszy od poprzedniego. trzynaście punktów i dziewiąte miejsce przed tak zwanymi maruderami, czyli ekipami Lotus, H R T i Virgin. W dwa tysiące jedenastym roku nadal etatowymi kierowcami byli Sebastian Buemi i Jaime Alguersuari. Do pewnego momentu kierowcą rezerwowym, który brał udział w piątkowych treningach, był Australijczyk Daniel Ricciardo. Od Grand Prix Wielkiej Brytanii na Silverstone został jednak podstawowym kierowcą H R T, a na jego kasku i kombinezonie zawitały logotypy Red Bulla. Tym razem obydwaj kierowcy punktowali częściej niż w roku ubiegłym. Dzięki temu Toro Rosso było ósme z dorobkiem czterdziestu jeden oczek. Mimo to Helmut Marko po zakończeniu sezonu postanowił zrobić czystki i wyrzucił obydwu kierowców. Buemi do dziś ściga się w kasku z logiem Red Bulla i osiągnął wiele sukcesów. Jeden raz był mistrzem Formuły E, zaś po kilka razy wygrywał Le Mans oraz Mistrzostwa Świata W E C. Alguersuari również próbował swoich sił w F E, ale jeździł tam tylko przez jeden sezon, a w dwa tysiące piętnastym roku porzucił karierę sportową na rzecz bycia D J-em. W swoim kraju znany jest jako D J Square. Ponadto Jaime ma w Barcelonie własne studio nagrań. Na rok dwa tysiące dwunasty nowymi kierowcami Toro Rosso zostali Daniel Ricciardo oraz debiutant, Francuz Jean-Eric Vergne. Podobnie jak w roku dwa tysiące dziesiątym, jedyne na co było stać kierowców to słabe punkty. Ricciardo i Vergne zdobyli łącznie dwadzieścia sześć punktów, co starczyło na dziewiąte miejsce. Za nimi byli tylko niepunktujące ekipy Caterham, Marussia i H R T. szóstego września dwa tysiące dwunastego roku włoski zespół ogłosił, że ich dotychczasowy dyrektor techniczny Giorgio Ascanelli odchodzi z zespołu, a w jego miejsce wejdzie James Key, który taką samą rolę pełnił między innymi w Force India. O historii tego zespołu nagrałem dwa odcinki, zachęcam do ich obejrzenia. Na dziś to wszystko. W drugiej części historii Toro Rosso omówię lata dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące dziewiętnaście. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!